Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing paczki z KFD. Bez zbędnego gadania, bo stwierdziłem, że to jest bez sensu. Więc od razu otwieramy. Sobie otworzę skalpelem z Shopee, jak jeszcze było. Może ktoś jeszcze to pamięta. Na pewno reklamy każdy pamięta. Ciężko trochę jedną ręką. Dobra, udało się. Więc tak, w środku mamy kisiel na zimno, jabłko wiśnia. Wszystkiego będą testy i recenzje w następnych odcinkach, więc spokojnie. Deser piankowy, mleczna czekolada. Sos serowy XXL. No i ostatnia rzecz, no prawie ostatnia, budyń proteinowy o smaku białej czekolady. O proteiny to mi nie chodzi, tylko o sam smak białej czekolady, bo takiego akurat w sklepie jeszcze nie widziałem. No i tutaj takie napoje Bolero, prawie 0 kalorii. Tutaj mam różne smaki. Migdał, arbuz, to już kiedyś w Shopee zamawiałem. To pamiętam, że był bardzo dobry. Taka lemoniadka arbuzowa, wiśnia, malina, owoce leśne i jagoda. No tutaj mamy spis wszystkich rzeczy. Ktoś chciał, może zobaczyć, tu są ceny. Nie ma cen, a nie jest, suma brutto tylko.
Jednak nie tylko brutto, bo jak się tutaj przyjrzymy dokładnie, to widać, ile jest sztuk, ile tego. Nie wiem, czy będzie to na zbliżeniu widać, ale mam nadzieję, że tak. No niestety, ale jednak nie widać. Więc dołączam wam tutaj zdjęcie z bliska i możecie sobie zobaczyć.
No. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Czekajcie na testy i recenzje. Nie wiem, jakie będą dni. To dzisiaj wleci. Dzisiaj jest środa, no to myślę, że tak co drugi dzień postaram się wrzucić te rzeczy. Więc dziękuję za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz. Fajna paczka czy coś. Łapka w górę oczywiście mile widziana. No i cześć.